Znowu tyłem do ołtarza, znowu w innym miejscu i znowu bezpieczna. Dobrze się czuję w kościele. Kocham kościół nasz. Kocham tę Bożą obecność w kościele i tę taką prostotę, taką niewymagającą niczego, tylko spotkania z Nim. I jak jestem w takim kościółku, gdzie nic nie rzuca się w oczy, jakieś marmury, jakieś niepotrzebne zdobienia, to to, co dotyka mnie, że to jest miejsce, w którym jest możliwe spotkanie z Nim. Boże, jak łatwo tu Boga spotkać. Jak łatwo Go tu usłyszeć, jak łatwo jest zacząć śpiewać. Jak wszystko wydaje się tu być łatwe i proste. Szukajcie takich miejsc, gdzie nie ma tłumów, gdzie możecie spotkać Boga. A my w szwajcarskim sercu życia duchowego u brata Klausa. Jakbym miała odwagę, to bym zaczęła śpiewać. Tak tu jest cudownie. Pozdrawiam.